Właśnie wpływamy do kanału Giżyckiego, płyniemy ze Sztynortu. W zeszłym roku jeszcze kanał był zamknięty, w tym roku na nowo otwarty po remoncie. Będziemy przepływać pod zabytkowym mostem, który jest ręcznie obracany. Na razie most jeszcze jest zamknięty, ale od 17 powinien już być otwarty. Także trochę sobie poczekamy, jesteśmy przed 16. Kanał w porównaniu z tym drugim kanałem, który znajduje się tam, dużo szerszy. I widać, że dużo wygodniejszy, jednak tu trzeba będzie poczekać i są godziny ustalone, w których trzeba przepływać. W płynięciu do kanału mamy jakąś małą plażyczkę z portem, a po prawej stronie jakiś ośrodek sportowy. Także port nawet spory. Wejście do kanału znajduje się tutaj centralnie przed nami. Po prawej stronie jakieś wielkie barki. Wpływając do kanału, przepływając właśnie w takich ciasnych miejscach jak w portach czy w takich węższych szlakach, najlepiej kierować się między czerwoną a zieloną boję. Bliżej zawsze zielonej prawej strony, bo tu zawsze jest najgłębiej i najbezpieczniej, że w nic nie przywalimy dnem. I kierujemy się w tunelu również prawą stroną. Właśnie wpływamy do kanału i mamy tutaj takie oznaczenia, o, spróbuję je trochę przybliżyć. Żeby nie parkować przez 230 metrów, że łączność radiowa, zakaz ruchu pod żaglami, żeby nie przekraczać 6 km na godzinę i że głębokość kanału ma łącznie 1,30 m. Także raczej każdy jacht powinien przejść.
Przycumowaliśmy tutaj. Jesteśmy za mostem. Do mostu mamy kawałek. Mamy trochę jeszcze czasu, także idziemy popatrzeć, co tam na górze się znajduje. Trzeba uważać, żeby nie parkować pod mostem, bo tu nie ma ani gumy odbojowej, ani tych knak, do których możemy się przyczepić. A z tyłu znajduje się miejsce centralnie za nami, miejsce na barkę, którego też nie można zajmować. Łódka z góry, z tego mostu, pod którym stoimy.
O, jeszcze się uczę trochę tej kamery. O, elegancko. Jak już miniemy most, to już tam widać ten stary most, który jest obrotowy, ręcznie do dzisiaj obracany. Także jak przejdziemy tym mostem tutaj, po którym stoimy, mostem pieszo-rowerowym, znajdujemy się już praktycznie blisko centrum Giżycka, przynajmniej tak mi się wydaje. Tam na pewno jest lodziarnia i to na pewno nie jedna. Jakiś plac zabaw, siłownia plenerowa, miejsce z jodem, także zaraz zobaczymy, co tu jest. Także tak, na dole znajduje się, to się nazywa chyba tężnia, że po prostu woda spływa z takich patyków alo uzdrowiskowe. Pod tym znajdują się ławki, dwie ławki, co fajne też bujane, niestety bez oparć, oraz takie ala leżaki. Z tyłu za tą tężnią znajduje się siłownia plenerowa, a jeszcze za tym znajduje się duży plac zabaw ala żeglarski z jakimiś linami i tym podobnymi rzeczami. Poza tym jeszcze za tą tężnią znajduje się boisko do piłki nożnej, boisko do koszykówki oraz piłkarzyki, które są darmowe. Właśnie odeszliśmy od brzegu, ruszamy pod mostem. Powoli zmierzamy w stronę mostu. Most ma zielone światło, można przepływać. Przed nami przepłynęły jeszcze centralnie na czas, także mają odmierzone czasowo, żeby się zmieścić po prostu barki. Także idealnie, nawet się nie cumowały, po prostu tak jak wpłynęły, tak przepłynęły. A my zmierzamy dalej w kanał. W stronę jeziora Niegocin.
Mijamy po lewej stronie plac zabaw, siłownię plenerową i przepływamy przez most. I przepływamy przez most kolbowy. Ręcznie obracany. Most obraca się o 90 stopni, dzięki czemu możliwe jest przepłynięcie jachtu. Ręcznie obracany. Po lewej stronie od nas znajduje się sklep żeglarski, który mieści się przy kanale. I już zza mostu widać jezioro Niegodzin. Tu jest jeszcze porcik.
Z jakąś restauracją, na razie wygląda na nieczynną. I most również znak, żeby uważać przez 30 metrów, że z brzegów mogą wystawać różne elementy i żeby trzymać się z dala o 2 metry. Most w wysokości 4 metrów i szerokości 6,5 metra. Po lewej stronie przy wyjściu na Niegocin stacja paliw Orlen i mały porcik. No i znajdujemy się na jeziorze Niegocin.